І дякуємо долі, що накаємо своєю увагою до вічно живої істини мистецтва, що крізь часи епохи єднає народи, країни, покоління. Сьогодні над Черкаською обласною філармонією сяє світло знакової події в музичній історії її 70-річного літописання започаткування галереї Обратці Мус родом з Черкащини»». Видатних українсько-європейських діячів, доля яких пов'язана з Черкащиною та відкриття першого пам'ятного знаку славетному уродженцю Черкащини, видатному польському композитору, педагогу, музичному діячу, публіцисту Карлю Мацею Шивановського, та фанзівського відділу Посольства Республіки Польща в Україні, пана Павла Кому. Віце консула консульського відділу Посольства Республіки Польща в Україні пані Анну Ковод Баб'як. А перш за все хочу подякувати вам всім за це, що ви не даєте забути всім, що Карол Шимановський народився на Черкащині. co to jest jego zemna, ale tak samo jak zemna Trasa szewczenka, jak i hmm, się nie podali. E, bo dużo się pro o Karola Szymanowskiego, w Polsce po na ale mówi się o Szymanowskiego Szymanowskiemu, jaki już jest dojrzały, jaki już jest aktywny, jaki już jest zirkoju, albo staje się A Wasza zemna dała ludyniu jaka mała możliwość o tych bardzo bitnych siemi stać muzykom to muszą jego wujko i jego babcia zobaczyć, że on ma ten talent i że że oni dostają coś z z mowy nauczyć się grać, grać i nauczyć muzykę. To to mu jego dorowało tak i szła. Ten czas czas kod tu ostatnio pobywał, to, to czas rewolucji, kiedy on przyjechał do Niemiec, i znaleźć żeby spokój i z e, oboku. To same czas, koły też win e, nazist niemiet tworzył swoje, e, swoje twory, e, swoją robotę i później pojechał dalej, tak. E, to co Pani powiedziała, że zrobił tur po Europie. Tam, co było tak dużo krótko, ale tam też był twór, gdzie poznał się z wielkimi ludźmi Europy. Jego czas 20-tych roków, kiedy on przyjeżdżał w Zakopane i poznaje całą elitę kulturową Polski, poznał Witkiewicza i, i wszystkich, którzy tam zbierały się, to był same czas formowania pisać, że idę dalej i staję wydatnym wydatnym i ludyną jako zapisuje się na kartach historii cyfrowej muzyki. Także ja duże горdy z was za to, żeby pamiętacie swojego wynagradza. Panu prezesowi wszystkim dziękuję za to, że on dopływaice za to, żeby nie zapomnieć o niej. Troka